Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie o stuu, więc myślę, że ciekawy film. I jeszcze tak na starcie przypomnę o tym, że trwa konkurs na sto złotych Paysafe Carda w związku z tym, że jest daily przez cały styczeń. I po prostu jeśli chcesz to wygrać, to wystarczy, że będziesz subskrybować mój kanał, lajkować te filmy z daily i komentować te filmy, bo spośród komentarzy będę wybierał zwycięzcę. To już jakby na tyle z tych informacji, no chyba że jeszcze byłbyś tak miły i mógłbyś wpaść na mojego Instagrama, to z góry naprawdę dziękuję. W ogóle wcześniej był podobny film do tego, bo był film Co się dzieje z Xayoo, więc już chyba taka mała seria z tego powstaje. I te filmy zawsze robią duże wyświetlenia i mają duże zainteresowanie, więc jeśli chcecie takich więcej, to dajcie znać w komentarzach i po prostu będę robił takich więcej. No ale dobra, przechodzimy już do tematu samego filmu, którym jest stuu. I gdy próbowałem po prostu natknąć się na jakieś rzeczy z nim związane, co teraz aktualnie się z nim dzieje i w którym kierunku poszło jego życie, to średnio z tym. Wiem o tym, że ma swojego prywatnego Instagrama, na którym jest chyba pięćset osób, ale nie znam nazwy tego Instagrama i też no na pewno nie miałbym tam wstępu, ale o tym Instagramie powiedział raz Nitro na swoim live'ie. To już było trzy miesiące temu około, więc już pewnie tego nikt nie pamięta, ale też na jego ostatnim live'ie, czyli tym z rozdania Złotych Sergiuszy, Nitro powiedział, co mniej więcej dzieje się teraz ze stuu i tutaj macie fragment z jego live'a.
Kurde, no chyba... To Stewart jest za granicą obecnie. Stewart wyjechał z Polski jakieś dwa albo trzy miesiące temu. Do mamy pojechał do Anglii i sobie pracuje nad jednym projektem, który nie jest związany z YouTube'em ani trochę. A więc no.
I tak jak ostatnio Nitro mówił o tym, że Natsu jest w ciąży, co było baitem i nie wiem, jak ktoś tego mógł nie wyczuć, no to teraz myślę, że to było w stu procentach prawdziwe, co powiedział. I stuu po prostu od dwóch, trzech miesięcy jest w Anglii u swojej mamy i pracuje nad jakimś nowym projektem, niestety kompletnie niezwiązanym z YouTube'em. No i jak tak spojrzeć na kanał Stewarta, to ostatni film był w maju w dwa tysiące dwudziestym roku, więc to już są prawie dwa lata i coraz mniej jest możliwy powrót stuu na YouTube'a. Dla mnie jest to smutne, bo ja trochę się wychowałem na jego filmach i pamiętam, jak oglądałem u niego Minecrafta, myślę, że jak większość osób, która w tamtych czasach oglądała YouTube'a, ale gdzieś w głębi czuję, że kiedyś na jego kanale na pewno pojawi się film, w którym powie cokolwiek, dlaczego Team X skończył się tak, a nie inaczej, bo myślę, że to ten temat Teamu X jakby wrócił na YouTube'a, mógłby się za nim ciągnąć, dopóki by się o tym jakoś nie wypowiedział, a przez te lata umowy mogłyby wygasnąć i mógłby otworzyć się, żeby o tym porozmawiać. Kto też zna Stewarta, to wie, że on się nigdy nie poddaje i raczej jeśli nie odwidziało mu się nagrywanie na YouTube'a i nie uznaje tego za coś, co jest niepotrzebne w jego życiu, to pewnie wróci, możliwe, że z nowym contentem, bo wątpię, żeby tak o porzucił czternaście lat swojej pracy. Myślę, że po prostu gdy skończy mu się terapia i wyleczy się w stu procentach, to wróci tutaj ze świeżą głową i będzie nadal nagrywał.
Czego ja bym oczywiście bardzo chciał, bo lubiłem oglądać jego filmy i też, no po prostu on się do tego nadawał. Można mówić o nim wiele rzeczy, ale po prostu on miał do tego to coś, czego wiele osób nie ma i zawsze potrafił być przed kimś z jakimś pomysłem. Był po prostu mocno kreatywny. Ja to szanuję. I to by było na tyle z tego filmu, bo więcej nie udało mi się wygrzebać, ale jeśli uda mi się i natknę się na coś nowego, to oczywiście od razu wam o tym nagram, bo ten temat mnie mocno interesuje i staram się być z nim jakoś tam na bieżąco. Ale oczywiście jeśli macie jakieś informacje na temat Stuu, to możecie mi je podsyłać. Wszystkie linki do mnie macie w opisie. A na dzisiaj to by było tyle i dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że do końca, bo jest to ważne na YouTubie. Przypomnę tylko, że trwa Daily, trwa ono przez cały styczeń. Później mam inne plany, ale o nich to dowiecie się już później, nie chcę tak o wszystkiego zdradzać. No i tak jak na początku, to wspomnę teraz o tym na końcu, że trwa konkurs na sto złotych Paysafe Carda. Jeśli chcesz go wygrać, to wystarczy, że po prostu będziesz subskrybować mój kanał, lajkować filmy z Daily i komentować te filmy, bo zwycięzców będę wybierał spośród komentarzy. To na tyle, już bardziej nie zanudzam i do następnego filmu. Siema.